Dopiero dzisiaj odkryłam, że tędy też mogę wchodzić. I mam znowu skrót, tylko że widzicie. Zakupki, zakupki, ciąg dalszy. Słuchajcie, teraz przychodzę i nagrywam film, bo strasznie jestem podjarana. Wszystko mi nagle przyszło do głowy, wszystko mi się nagle zaczęło układać. Bo skoro to my jesteśmy tymi bogami, no to, no to dlaczego dżownica nagle nie jest? To się wszystko dzieje w programie komputerowym Boga, tak zwanego. To jest wszystko tworzone i jest na różnym etapie. Im bardziej ty jesteś, im bardziej jesteś kreująca, im bardziej jesteś pozycjalistą kreujący, tym bardziej zbliżasz się do Twórcy i tym bardziej jesteś w stanie jego naśladować, być bliżej. Każdy, kto ma wolną wolę, ma ten element w sobie wyższy, spirytystyczny, ten element duchowy. Właściwie wszystko jest energią. I jeżeli zaczynasz rozumieć i dobrze władać zasadami wibracji i tym, że wszystko jest wibracją, to stajesz się, i to ci muszę powiedzieć, absolutnym władcą tutaj. Bo alchemizacja nie polega na tym, że zamieniasz jakiś metal w złoto. To jest przenośnia, ale możesz brak miłości, nienawiść zamienić najpierw w obojętność, a potem w wielką miłość. Możesz mieć wielkie oddziaływanie na wszystkich ludzi. Jesteś sprawcą. Jak to pojmiesz, to przestaniesz żyć jak dżownica, która też jest wyobraźnią Boga. Absolutu Kate Walker. No bo jak to jest? Pytacie mnie, kto to jest ta Kate Walker. Ja mówię, że to jest źródło absolut, czyli to jest gracz główny. Skąd to się w ogóle bierze? Dlaczego w ogóle takie założenie robię? Jest wiele nurtów. Jak śledzicie te tematy w internecie, to jest wiele nurtów. Zauważycie pewną powtarzalność, kiedy wchodzisz nawet na jakiś portal, który no, w jakiś tam sposób uważasz, że jest okej i słyszysz jakąś informację na przykład na temat lustra zasady, czy synchroniczności, czyli tych praw, które tutaj działają, delikatnych praw. To wówczas za pierwszym razem jak to usłyszysz, no to traktujesz to jako kolejną cegiełkę, swoją wiedzę. Ale jak słyszysz to kolejny raz i to w takich portalach, które że cenisz sobie, to potem nagle widzisz, że tam nie ma w ogóle zostawienia Tego filtra własnego. No nie o to chodzi, żeby powtórzyć artykuł czy tam jakiś film w języku angielskim i potem go skopiować, powielać. Ja zawsze w takiej sytuacji oczekuję, sądziłam, że zostawiają własny filtr. A dlaczego ten filtr własny jest ważny? No dlatego, że to, co taki człowiek zdobywa wiedzę, uczy się, to nakłada na ten klasyczny artykuł. No na przykład o Jungu, o zasadzie synchroniczności, o synchroniczności, o tym kolesiu, fizyku kwantowym, który się do niego zgłosił, Pauli. On dostał potem Nobla, ale miał kłopoty z psychę, a się z Jungiem zaprzyjaźnili i zaczęli gadać o synchronicznościach i tak dalej, bo tamten gość też to zauważył. I wszystko okej. Te suche wiadomości okej, ale teraz gdzie jest twój filtr? To nie jakieś takie przykłady z życia, jakiegoś nudnego życia, jakieś nudne przykłady. Chodzi o to, jak ty to czujesz. I ja może za bardzo filtruję informacje przez siebie, ale jeżeli ktoś czuje podobnie, myśli podobnie i przechodzi przez te same procesy podobne zdobywania wiedzy, no to doceni to, że przepuszczam rzeczy przez swój filtr. Nie obawiam się też powiedzieć, chyba się myliłam. No nigdy nie wiesz na sto procent, dlaczego tamte rzeczy wydawały ci się prawdziwe bardziej od tych, co teraz wiesz, co teraz głosisz. Myślę, że to jest po prostu zwykła ewolucyjność. Więc jak to jest z tą Kate Walker? Jak to jest z tą gąsienicą, która też jest przecież elementem wyobraźni tego stwórcy? Zajmijmy się teraz tą wiedzą hermetyczną. Hermetycy, stąd w ogóle pochodzi ta nazwa, że coś jest hermetyczne, zamknięte, czyli dla niewtajemniczonych uszu to jest wiedza, która jest zamknięta. Oni zresztą mówią, że, to się z tym bardzo zgadzam, że jak się uszy otwierają, to się znajdzie wtedy dopiero nauczyciel. Że nie ma co chodzić za ludźmi, ich namawiać i zachęcać do tego, do czego oni są jeszcze w ogóle niegotowi. Ani w ogóle tego nie chcą. Więc hermetycy zakładają, że wszystko jest umysłem. To było dosyć dawno, no trudno. Budda zakładał, że wszystko jest iluzją. No to zakładał. To jest wiedza, którą teraz wiele badań współczesnych potwierdza. Oni wiedzieli, że wszystko wibruje i tak dalej, że są prawa rządzące tutaj w trzy D, prawa, które nie obowiązują już w cztery D, pięć D i wyżej i tak dalej. Dzielą to wszystko na płaszczyzny, przedstawiają, ponieważ wszystko drży, ale też trzeba by odróżnić, kiedy ta materia jest nieożywiona, ale okazuje się, że zgodnie z hermetykami nawet atom ma jakąś cząstkę duszy. Dusza jako udział absolutu we wszystkim, ponieważ jesteśmy w jego wyobraźni, ponieważ jesteśmy w jego umyśle, ponieważ jesteśmy w jego programie komputerowym. I teraz jest pytanie, hermetycy Troszeczkę idą tutaj w kierunku religii Wielka Tajemnica Wiary, czyli to dał pierwszy podmuch wszystkiemu, czyli temu absolutowi, tej Walker, którą ja tak umownie nazywam, no to oni mówią, nie ma czegoś takiego, nie ma. Ponieważ on jest wszystkim, zawsze, wszędzie, to znaczy, że był, jest i będzie. Tak samo hermetycy nie za bardzo potrafią określić, dlaczego to coś, to absolutne coś, ten ktoś, ta Kate Walker, jak ja to lubię właśnie przedstawiać, jest taki upał, ma pięćdziesiąt stopni. To co to zmusiło do tego, żeby to zacząć wymyślać? Żeby to zacząć od tych dwóch aminokwasów i potem to wszystko leci. Jak to jest? Czy ta dżownica to rzeczywiście też jest Bóg? Też jest absolut? Skoro my to mamy być absolutami, my się uważamy. Ja tak myślę, że ta hierarchia pionowa istnieje, czyli że jednak rozwój zrozumienia umysłu odgrywa tu wielką rolę, że ogromne masy ludzkie po prostu nie są w stanie pewnych rzeczy zrozumieć. Dlatego im się przedstawia różne religie jako symbole tego, czego się mają bać lub to, co ma ich uratować, bo nadinterpretują to, co się wydarza. Czyli jest pytanie, czy gąsienica też jest Bogiem, czy tylko ty jesteś Kate Walker, a dlaczego ty? A nie ma istot jakichś typu archanioły, nadarchanioły i, te, i coś takiego, tych, tych wszystkich aniołów stróżów, czy tego wszystkiego nie ma. Gdzie byś była ty przy nich, a ja już nie mówię o absolucie. Więc ja tutaj uważam, że wszystko dąży do tego, żebyś zaczęła być twórcą. Że im bardziej jesteś twórcza, tym bardziej zbliżasz się do absolutu i tym bardziej stajesz się Kate Walker. Ja będę jednak określać absolut nie jako pana, tylko jako panią. Być może robię to w tym wcieleniu. I teraz tak, czy logiczne są wcielanie się? Wcielanie niekoniecznie jest logiczne, skoro jest wszystko, skoro jest absolutnie wszystko i absolutnie wszystko się dzieje teraz, no to kolejne wcielenia to się po prostu dzieją cały czas. Cały czas jesteś tu i tu i tu. Możesz się ewentualnie identyfikować z jakąś osobą, tak jak się teraz identyfikujesz, załóżmy tą graczką, czy z tą Bridget, czy z tą Junią, czy z tym postlicealistą. To tak wygląda. Pączki. Czyli pojawia się wiele nurtów. I teraz ja ci powiem, zawsze w takiej sytuacji zwracasz się do siebie. Zadajesz sobie pytanie i zawsze dostajesz odpowiedź. Znaczy przepuszczasz przez swój filtr. Oczywiście uczyć się musisz. Musisz cały czas rozwijać się, poznawać, żeby wiedzieć, co z tobą zagra. Trzeba tutaj też zwrócić uwagę, że jak już coś z tobą zagra, to ego, to, to tak naprawdę zagrało z twoim ego.
I potem się zdarzy coś takiego, że ty usłyszysz coś innego i to będzie jakoś niepokojące dla ciebie. Ale ego będzie wypierało to. To, co ja już okrzyknęłam, że jesteś Bogiem, a ty jesteś bardzo zaawansowaną istotą, która potrafi tworzyć i jest bardzo blisko, ale nad tobą jest jeszcze masa innych istot, które są znacznie bliżej, których nie jesteś w stanie ogarnąć, których wibracja jest tak wysoka, że już nie słyszysz tych dźwięków. To jest taka hierarchia, dlatego że twój rozwój jeszcze się nie zakończył. Czyli ty też jesteś tamtymi istotami, ale przede wszystkim w tobie jest ten twórca. I nie mówmy, że to jest ostateczność, że jego nikt nie rozdmuchał. Prawdopodobnie jego też rozdmuchał. I teraz popatrzcie, jaka jest następna nielogiczność. Mówi się, że my jesteśmy w ciągłym, w ciągłej konieczności jakby ewoluowania po to, żeby ostatni zamknął drzwi, czyli jak już dojdziemy do, tych, do tego poziomu archaniołów, tych różnych, ktoś tam się kontaktuje channelingiem z jakimiś plejadianami, czy tam jakimiś różnymi, my na to patrzymy, prawda, w zależności na co ego ci pozwala, czy lubisz takie rzeczy, czy nie, czy to ci odpowiada twojemu na ten moment światopoglądowi i tak dalej. Zawsze wybieraj tak troszeczkę jeden stopień więcej, ale co jesteś w stanie przyjąć, co czujesz, że cię to rozwinie, jak to rozkminisz, jak przez to przejdziesz. Ja tak robię. Przedtem chciałam od razu, tak wiecie, od razu. Skumam się od razu z tym absolutem, z Bogiem, z Archaniołem, ze wszystkimi i zobaczę i zrobię moje patataj. Rozumiesz? To oczywiście w moim przypadku nie działa. Ja krok po kroku i w ten sposób się uczę i rozwijam, ale powiedziałam, jestem młodą duszą. Co to znaczy? To znaczy, że pewnie w tym umyśle absolutu pojawiłam się później. Ale ten czas i tak jest, bo w umyśle jest wszystko od początku. W absolucie jest wszystko i tutaj są takie zagwozdki. Skoro w Księdze Akaszy są wszystkie możliwe zakończenia każdej drogi, ale opcji jest, nie można powiedzieć, nieskończona ilość. I tu jest też następna nielogika, prawda? No bo opcji jest skończona ilość. Znają tylko absolut, ale jednocześnie jest to nieskończona ilość opcji. Tutaj są takie różne aksjomaty, które by trzeba było uznać dogmaty za pewnik. Zbliżamy się bardzo do tych asymptot, ale nie dotykamy ich. Nie potrafimy sobie tego wyobrazić tak naprawdę. Co to znaczy, że proste równoległe przecinają się w nieskończoności? Co to znaczy ta definicja? To jest abstrakt, to jest matematyka abstrakcyjna, dlatego fizycy kwantowi, oni są tak blisko tych wszystkich prawd właśnie hermetycznych i tak dalej, dlatego że intelekt, ich rozwijanie spowodowało, że są bliżej, ale są całe ludy w buszu, którzy zupełnie nie są w stanie tego zrozumieć, którzy muszą mieć te swoje bóstwa, muszą być straszeni. Całe ogromne narody, które muszą mieć kościół, które muszą mieć groźbę, które muszą sobie wyobrażać absolut i obdarzać go cechami ludzkimi. On sobie wyobraża, że Tak się tato gniewał. Bóg to absolut, natura to ziemia. Tylko zaraz, zaraz. Ojciec to jest absolut, natura to ziemia. Tylko zaraz, zaraz z tego wynika, że ziemia, czyli energia żeńska, można tak przypisać, czyli natura i wszystko, i cały kosmos, że to jest wymysł jednak tatusia, czyli jednak Pana Wszechrzeczy. I to też mi się otwiera scyzoryk w kieszeni na coś takiego. Może jakbym się logowała jako postlicealista, podchodziłabym do tego inaczej, bo tutaj zakrawa to, na, że absolut ma swoje ego. <laughs> Niewątpliwie jam jest, to jest ego, tylko mówimy o ego fałszywym, tym programie wirusowym. Jedno jest pewne, jesteśmy w komputerze, jesteśmy iluzoryczni, ale w związku z tym ty możesz pomyśleć, no jak jesteśmy tacy iluzoryczni, to dlaczego tu w ogóle jest prawo grawitacji, dlaczego tu działają prawa, bo to wszystko tu będzie działać dla tej zagęszczonej materii. I idiotą jest ten, który stwierdzi, że może w takim razie wyskoczyć przez okno, że się nie rozplaskaczy pod szóstym piętrem. Rozplaskaczy się jak najbardziej, odłoży widelec. Te wszystkie tutaj prawa działają absolutnie, ale są prawa nadrzędne, prawa, które nie dotyczą trzy D. I jeżeli tutaj ktoś nauczy się robić coś z tymi prawami, czyli zacznie alchemizować nienawiść w miłość, biedę w bogactwo, chorobę w zdrowie i te wszystkie rzeczy, jeżeli zacznie to alchemizować, to wówczas jest ogromne prawdopodobieństwo, że zaczniesz używać wyższych praw, żeby, żeby nie skapitulowały te niższe, tylko żeby je przykryć. Na czym to polega? To ci zawsze mówię. To nie o to chodzi, żebyś ty nie wsiadała dzisiaj do autobusu zwanego Matrix. To nie chodzi o to, żebyś ty rzucała pracę korpo, bo nie chcesz być lemurem, wiewiórką, szczurkiem, w kołowrotku chomiczkiem. Tylko ty rozpoczynasz własny biznes i wielka klapa. Bo jeszcze przecież nie ogarnęłaś tego swojego mentalizmu. Nie rozumiesz, że wszystko polega na tym, że musisz to uwierzyć. A jeszcze do tego, że wszystkie doświadczenia, które traktujesz jako negatywne, w rzeczywistości trzeba je docenić, bo zobaczysz, że najwięcej się nauczysz podczas porażek. Prowadziłam firmę i doprowadziłam do ekstremalnego rozkwitu. Nie wzięłam tylko jednego pod uwagę, że jest totalny boom, że wszyscy mają kasę, są nastawieni na wydawanie i tak dalej. Pierwszy kryzys dla mojej firmy to nie był kryzys dla firmy. To był kryzys dla mojego rozumienia mnie. Podważyło to wiarę, moją boskość, moją doskonałość. A potem się śmiałam z tego i zobaczyłam, najwięcej się wtedy nauczyłam. Zobaczyłam, że to nie wystarczy zrobić jakąś jedną komórkę doskonałą, ją powielić, bo są wpływy przeróżnych działań ludzkich, energii. I zrozumiałam jedno, że kto ma władzę nad wibracjami własnymi, kto potrafi tutaj zadziałać, Świat ma u stóp, więc tego się będziemy uczyli. To jest ten filtr najważniejszy z tego wszystkiego. Nie jest istotne, ile zobaczysz synchroniczności. Nie jest istotne, co zobaczysz teraz w lustrze, żeby się zastanawiać, czy to ty, czy to nie ty. Jesus, ten koleś taki, ten, ten co mnie bije po mordzie, ten, co się nade mną znęca. Czy to jestem ja? Jak jesteś taka głupia, że nie potrafisz jeszcze tych praw zrozumieć, to wracam do elementarza. Nie stopować nas wszystkich. Ja to tłumaczę wielokrotnie, ale pewne rzeczy nie jest dla wszystkich. Kapujesz? Pewna wiedza jest hermetyczna. Jak otworzą się twoje uszy, to wtedy tu wrócisz. Są tacy. Ja popełniam te same błędy. Odrzucam kogoś, bo nie odpowiada na te moje pytania zadawane. A potem widzę, to są strony już bezpośrednio, nie bez tłumaczeń, bez pośredników. To są strony ludzi. Ja nie wiem, dlaczego oni są dalej w tym rozwoju duchowości. Znaczy wiem dlaczego. Wtedy, kiedy myśmy żyli tutaj w totalnej komunie i prawie że w puszczy, w pustyni i w puszczy, to tam już, prawda, Neville Goddard opowiadał. <laughs> U nas tylko kościół, strach, no i ewentualnie bunt i byłaś buntowniczką. Potem nie wiedziałeś, jesteś przeciwko komu, czy czarnym, czy czerwonym, bo kto, kto był przeciwko czarnym, no to był za czerwonymi. No to też, też beznadziejna sytuacja. Ciężko było być neutralnym, ciężko było coś wykumać, rozkumać. Znaczy ciężko. Dla tych, co chcieli, to to zrobili. Jak się spóźniłaś, Dziuniu, to to jest też twoja sprawa. Może nie byłaś w ogóle jeszcze. Te uszy były zamknięte, koniec w temacie. I tak jest, że te uszy są zamknięte. To, jest, to są upały już teraz. Po prostu upały. Jestem w listopadzie. Jest cudnie. Wracamy do tego twojego filtra. Więc i jesteś Kate Walker. Jeszcze ci daleko do niej. Widzisz to, że ci daleko. Że to jeszcze trzeba przejść eony. Eony miną. Ale przyjdzie ten moment. Ale nie będziesz nieszczęśliwa, nie będziesz się bała. Dlatego, że po drodze będziesz umiała tak wszystko alchemizować. Pamiętaj, że pierwszym twoim obowiązkiem, do którego cię zachęcam, i to jest taki właściwie warunek na przyjęcie do oddziału, to jest chęć alchemizacji strachu w odwagę. To wystarczy. Jak jesteś odważna, to nie boisz się kochać, to nie boisz się nie być kochana, bo ciągle jesteś tutaj, ciągle jesteś zaczepiona w trzy D. Tu będą te prawa rządziły. Tu będzie prawo zawiści, odmowy, krzywego oka. Tu ciągle liczy się powłoka cielesna, to jak wyglądasz. I nie ma co się temu sprzeciwiać. Są operacje plastyczne. Możesz to, jeżeli chcesz. Bardzo ciężko jest tutaj wchodzić w takie relacje z facetem, którego wielbisz, a który będzie tobą zachwycony cały czas, tak samo jak na początku. Właściwie to jest niemożliwe, bo naszą jedyną stałością jest nasza zmienność i to nie tylko dotyczy ciała, starzenia się i tak dalej, ale to dotyczy przede wszystkim uczuć. Sama też wielokrotnie patrzysz na swojego partnera, czy na przyjaciółkę, czy na koleżankę. Ja wtedy radzę ci, patrzysz i myślisz, Jesus, poleciało, poleciało. To wtedy ci radzę, dobrze działa taki kubeł zimnej wody. Natychmiast zbliż się do jakiegoś lustra i zobacz na siebie. To daje taką poczucie równowagi. I to jest przesunięcie suwaka. A ty zaczynasz rozumieć, że przestań się bać. I tym się będziemy. To jest nasza podstawowa alchemizacja. O to chodzi w Navy Seals. To są ludzie, którzy nie, że kochają bardziej, nie, że są bardziej zdrowi, oni są bardziej odważni. A jeżeli jesteś odważna, to automatycznie masz takie sobie różne wyzwania, które ciągną za sobą, że chcesz być zdrowsza, bo wtedy robisz więcej. Jesteś wolna, ludzie cię kochają, chcą być obok ciebie. I to się wszystko zazębia. Ale na jednym suwaku jest tylko jedna zależność. Czyli nie możesz być biedna, a przesuwać suwaka, że jesteś bardzo kochana, że to cię wzbogaci. Ale nie, to nie jest ten suwak. Jest dzisiaj targ. Ja sobie tu idę. Włosi przyjechali. Jeszcze wam pokażę tutaj niebo listopadowe. Ani jednej chmurki. Sylwetka Dziuni się S P mega nie podobała. S P nie docenia. Miał czelność też nie jarać się jej włosami. W łóżku podobno Dziunia była kłodą, deseczką albo w innej opcji nachalną aktywistką, chłopobabem, może lesbą. Fujka ode mnie, feministką. No jedziemy dalej z tym koksem. Synchroniczności to osobny będzie filmik wkrótce. Przede wszystkim synchroniczności to jest sprawa absolutnie subiektywna. Czyli tak jak powiedziałam, to co dla ciebie jest znakiem od Kate Walker, <laughs> ktokolwiek to jest, anioł stróż. I teraz tak, jeżeli w każdym elemencie, w atomie nawet, czyli w każdym stole, stoliku, w każdej słupie, nie mówiąc o dżownicy, nie mówiąc o nas, o tobie, Dziuniu, o mnie, o postlicealiście, jest jakaś iskra stwórcy, no bo jesteśmy w jego umyśle tak naprawdę w, w iluzji komputerowej, iluzji zupełnej abstrakcji. Więc jeżeli tak, to w takim razie, jeżeli nazwiemy tę iskierkę twórcy duszą, no bo to jest duch, duch, transcendencja w tym atomie, to znaczy, że dusze nie wszystkie są mądre, nie? Są mądrzejsze, głupsze. Kiedyś mi się już właśnie tak, tak skojarzyło, bo jedna pani cały czas napierdala ze własną duszą, pisze książki i nie ma powodu, żeby jej nie wierzyć, że gada. Ja też gadałam z moją duszą i mogę ci powiedzieć, że, że one nie szokują mądrością przynajmniej, nie, no przynajmniej tam. Ja myślę, to, to jest dusza, nie ma w ogóle cienia w sobie inteligencji. Dusza ma tylko jakość. To znaczy, co tutaj osiągasz jako, jako element ewolucji. Ale tak naprawdę ty też nie masz obowiązku ewoluować. No bo skoro to wszystko już jest, wszystkie twoje postaci, Ale ty to będziesz robić, bo jesteś jakby w takim przymusie ewolucji, bo tylko to cię cieszy. To jest ciągle to samo. Jak gra na początku musi być łatwa, żeby cię wciągnąć, a potem, żeby cię wciągnąć, gra musi być coraz trudniejsza. Muszą być coraz ciekawsze książki, coraz więcej nowych słów chcesz poznawać, coraz więcej chcesz się dowiadywać. I to jest to samo. I dusza po prostu w ten sam sposób ewoluuje. Czyli duszy są też idiotki. I ty się skomunikujesz z duszą, ale to nie jest komunikacja z Kate Walker. To jest tylko z tym, z tym ożywieniem, z tym duchem, z tą istotą, która akurat umieściła się. Czy to w atomie, czy to w dżdżownicy, czy to we mnie, czy to w tobie. Ja rozmawiałam ze swoją duszą, nie powaliłam jej swoją inteligencją. Dusza może się bać też, ale dusza musi wyrazić zgodę na wszystko, co ty chcesz. I też czasami dusza ci będzie się bała trochę. O tym Zeland pisze, to, to jest kapitalne, że pytasz duszy, że chcesz gdzieś wchodzić, że otwierać biznes, a dusza taka jest niepewna, bo ona jest też pod wpływem tego wszystkiego. Bo ona nie jest inteligentna, ona nie może być inteligentna. Ona ma tylko jakość. Czyli jak tutaj się pojawia, to się pojawia coś jakościowego. Jesteś na tej drodze. I możesz być w różnych logowaniach, ale to zawsze jest wszystko teraz. To wszystko jest teraz. I zgadza się i Goddard, i oni wszyscy, nikt nie jest w błędzie. A jednocześnie musisz to przepuścić przez swój filtr. Nie możesz tego tak przyjąć, bo to będzie miałkie. Będziesz powtarzane mądrości. I to ci chciałam dzisiaj powiedzieć. To nie jest to, że ja krytykuję tamtych ludzi. Może oni są bliżej prawdy niż ja, ale jak nie przepuszczają tego przez siebie, tylko ciągle są to samo dla robienia oglądalności. A dlaczego to się ludziom podoba? Się temu się dziwię najbardziej. Dlaczego ludzie są tak mało wymagający? Dlaczego proszek do prania, który tam Francuzi robili na Polskę czy Niemcy, był gorszy? Ja myślałam, że to jest kwestia wody, że nam się tutaj ta woda... Nie, to był po prostu gorszy proszek. To po prostu dla nas sypano jakieś z dupy trociny. No, bo myśmy się na to godzili, bo się godzisz na to. Godzisz się na to, że nagle w naszym Lidlu nie ma bułeczek bio szwedzkich. Ja się pytam, dlaczego nie ma? Jak, jak jestem w Austrii, to nie tylko, że są bułeczki bio, ale jeszcze do tego wszystkiego nie tylko są bułeczki bio, precle piwne są bio, a u nas po prostu nawet tych razowych bułeczek, co ludzie kupowali dla dzieci do szkoły. Się nie boję węglowodanów. Ja chcę tylko mieć nieskażone pestycydami i ja chcę mieć, żeby nie było dodanych tłuszczów. Ja mogę jeść bądź ile węglowodanów, tylko nie mogę jeść przekroczyć dziesięć procent tłuszczu kalorii, to jest bardzo niewiele. Jest zamykane, tylko kawiarenki są otwarte. A, bo ja chciałam wyciągnąć kasę z, ze ściany. Tam coś zobaczyłam na tym targu, ale tam tylko gotówka lub czek, no to u nas nie mam, ja nie mam czeków. Ale fajnie, tutaj nie ma nikogo.
Jesteśmy w umyśle Kate Walker. Wszystko jest iluzją, ale wszystkie prawa w trzy D również działają, więc nie rób głupstw. Wkrótce film o zasadzie lustra. Jakbyś była niecierpliwa, to już możesz sobie obejrzeć na Facebooku sobotni live, ten sobotni live. Jeszcze o synchronicznościach i przede wszystkim zobaczycie moje poczucie i zrozumienie tego wszystkiego. Zbliżamy się, zbliżamy się. Dżownica też to robi, my też to robimy. Każdy licealista, każda dziunia. Są jeszcze różne takie zagwozdki. I o tym sobie będziemy mówić. Bardzo proszę, zostaw ślad węglowy, subskrybuj kanał. Widzimy się wkrótce. Jest ładnie, jeszcze wam może coś pokażę. Jest pięknie dzisiaj. Zobaczcie. Słoneczna Italia. Bye!